Miranda. Jesteś tak daleko wciąż ode mnie. Dlatego nie wiem, czy warto kochać. Może nie jestem odpowiedni dla ciebie. Chyba przestanę już myśleć o tobie. Szkoda tylko, że nigdy nie interesowało ciebie moje życie. Nie wiedziałem, w jaki sposób mógłbym z tobą rozmawiać. Nigdy nie będziemy już razem. I to chyba będzie najlepsze. Więc odejdź z mojego życia raz na zawsze. Ja przestanę już o tobie marzyć, myśleć i śnić. Nie patrz na moje zdjęcia i nie rób sobie nadziei. Nie jesteśmy po prostu dla siebie stworzeni. Jesteśmy z dwóch różnych światów. Nikt już nie będzie potrzebował mnie, tak samo jak ty. Ciebie też nikt już nie pokocha. Żyjmy w samotności.